Są dwa kosze, razem 10 litrów, czyli każdy kosz ma 5 litrów. A myślę, że na taką rodzinę 2 plus 2 powinno wystarczyć.
Jak zmieścić airfryera w małej kuchni?
Mamy model 4000, airfryer tego typu.
Pionowy.
Pionowy, niepoziomy. Rozpakowujemy.
Pionowy, widać, że się zmieści tuż pod górną, między jedną a drugą szafką.
No i rozpakowujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Na początek instrukcja, klasycznie, pewnie jakaś tam karta gwarancji. Zasilanie.
Sprawdź opakowanie w obecności przewoźnika.
To już za późno.
<laughs>
No dobra. Wyciągamy tego gościa. Jezu, jakie to ciężkie. No dobra, na żywca. Ładnie zapakowane. Nic się raczej w transporcie nie powinno stać.
O, tu wszędzie są te, trzeba będzie te zabezpieczenia pościągać.
Okej. Dobra, ściągamy foliałki.
Panel sterujący jest na górze.
No.
Czekaj, tego jeszcze zapoznajmy się, bo to górny kosz, dolny kosz, bo to osobno jest sterowanie.
Tak, żeby wiedzieć. No dobra, czekaj, bo tamte są od wewnątrz. Naklejki. Aha, bo to są takie kartoniki.
O. I na dole pewnie to samo.
Tak jest.
Jeszcze tą naklejkę musisz chyba z przodu zerwać. Tu jest jakiś kod, to może sobie później zrobimy.
Dobra, to na razie ją zostawmy.
Jeszcze zrywamy naklejki.
Rozłączmy się. No, prezentuje się pięknie, ładnie wygląda.
No, jeszcze tu na górze naklejka jest.
Zostawmy.
Aha, 15 centymetrów. Od czego? Od krawędzi.
Od ściany chyba, no to gdzieś jest.
No.
No dobra, czy co, odpalam go do prądu?
No, najpierw trzeba go umyć. Zobaczmy tylko, jak on świeci. Aha, tutaj jak zdarliśmy naklejkę.
No dobra, dajmy powera.
Trzeba będzie go przed pierwszym użyciem włączyć.
No, a jak się jedynkę naciśnie? O.
A jeszcze tą naklejkę tylko. A, kosze są podświetlane.
A, czyli on już...
Z szybką.
O, widać.
Czekaj. A, to są te wkładki. Nie, wkładka? To nie jest wkładka.
No trzeba poczytać, bo tego trochę jest. Aha, czyli tu się zmienia temperaturę. Max 200 stopni. Tu się zmienia czas pieczenia, gotowania. A tu się wybiera, co to ma być. Czy to ma być marchewka jakaś.
6 programów. Warzywa, mrożonki, mięso, ryby i resztę trzeba poczytać. <laughs>
Można sobie dać jedynkę, dwójkę.
Panel wydaje się prosty.
Tak, albo jedynka, albo dwójka, tak?
Tak, bo to można osobno jeden kosz, osobno drugi, albo dwa naraz. A dolny też jest podświetlany, że możemy sobie podejrzeć, co tam jest w środku.
Aha, i tutaj pewnie jest... są te...
Do pobrania aplikacji Home ID.
Tak, i tu są przepisy pewnie różne.
Tak, tak.
No, prezentuje się pięknie.
I ładnie wejdzie pod mebel. O. Między dolną a górną szafeczką idealnie.
Jak stąd.
Taka złota rączka. Technologia Rapid Air.
Też, żeby się nie nabrać, trzeba wyciągnąć piec przed pierwszym użyciem.
No, kartonik!
Bo jest kartonik i można się naciąć.
<laughs> Można przypalić kartonik.
Dobra.
A, zobacz, czy to się wyciąga.
Aha, i tutaj tego dynksa się wyciąga pewnie, żeby go umyć albo coś w tym stylu.
Mhm.
To wygląda tak. Wszystko łatwo, ładnie.
I jeszcze górny wyciągnij, zobacz, czy tam też nie ma.
Czy tu jest kartonik?
A, kartonik, no.
Oczywiście jest.
Wszystkie naklejki też trzeba pozdzierać przed użyciem.
No. Warto też zwrócić uwagę na te wskaźniki. To jeśli chodzi o rzeczy mrożone, mniej więcej tutaj jest maks, piętro wyżej maks chyba pozostałych potraw.
Tak, czyli tak centymetr od góry.
Coś jak wlewaniem oleju do silnika. No i co? No i tyle. Odpalać i testować.
To co, odpalamy pierwszy, poczekaj, tam już nie ma żadnych zabezpieczeń, żebyśmy czegoś nie zjarali. <laughs>
Odpalamy. Trochę mniej czasu.
Po umyciu odpalamy pierwszy raz na 10 minut. Dolny i górny kosz.
Można sobie wyłączyć światło albo włączyć.
No. Aha, dobra, czyli możesz samemu, jak chcesz sobie podejrzeć potrawę, to po prostu włączasz. I pionowy nie zajmuje dużo miejsca. Mieści się idealnie pod meblem.
Tu z tyłu są takie, nie wiem, wywietrzniki.
Wywietrzniki i tu bije ciepło. Także nie może z tej strony stać przy żadnych meblach, lodówkach, no.
Przy jakichś lodówkach czy czymś tak, żeby miało trochę przestrzeni.
No, bo tutaj daje ciepełko. A. Teraz wyskakuje nam taka ikonka, która piszczy i przypomina nam o tym, że trzeba wstrząsnąć potrawą.
I jak się wyciągnie, to ta część przestaje spowalniać.
To on spowalnia.
Rączka jest, uwierzcie mi, chłodna. Rączka jest chłodna.
No, <laughs> a przy okazji wali ogrzewanie na kuchnię. <laughs> No już połowa czasu i pojawił się charakterystyczny taki zapach, wręcz smrodek nowego sprzętu.
Klasyka. Piekarniki, mikrofale, wszystko to wszystkie to mają.
No. O, światełka się wyłączyły, światełka można sobie włączyć. Więc dzisiaj próbujemy pierwsze przepisy. Mówię, wielkościowo jest super.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.